Witam wszystkich, zagramy sobie dzisiaj High Rollera Goblin Cave'a znowu rogalkiem i mamy takie perki: Hand Crossbow Mastery, Poison Weapon, Stealth, Ambush, Rupture, Hide. I tutaj co ciekawe, patrzcie, to mamy legendareczkę tutaj, tutaj mamy Unika, fajny taki nawet. Znaczy, jakby Weapon Damage miał, to by był fajniejszy, ale i tak jest fajny. Tutaj mamy takie, no, nawet dobre te itemy. Na szybko tak pokażę. Znaczy, no dobre są te itemy, wszystko dobre, mamy daggerki, mamy te bełty, mamy statystyki, jak widać tutaj w chuj mamy. Physical Powera mamy 26% i pół, więc wszystko jest zajebiście, lecimy. Dobra, jesteśmy w gierce. I teraz co musimy zrobić? Musimy iść na środek najlepiej. Bo zabijać typów. No bo jak mamy taki girek, to co innego można z tym robić, nie? Co można robić z girem, jak nie zabijać typów? Aby się marnowało. Kusza przeładowana, przeładowana. W ogóle ona wygląda, jakby biała była, nie? Ale nie, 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 to jest Unique. Sam we własnej osobie. Kurwa, ktoś mi tu pluje w ogóle na plecach. Nie zauważyłem go w ogóle. A jeden bandaż mi brakuje. Czemu? Ktoś mi podkradł chyba w lobby. No chuj no. Będę jednego mniej miał. A to trochę lipa, bo dostałem tutaj hitki. Może gdzieś dropnie jakiś? Oj, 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 koleżko. Ała! Trochę niezręczna sytuacja, bo tak szczerze to napierdalają te moby. Dobra, idziemy dookoła. Czyli w sensie tędy. Dobra, tutaj trochę lipa wyszła. Ale gościu ładnie dostał z tej kuszy. Kurwa, no jeszcze tu jest? Dobra, dobra, czekaj, musimy go ograć, tylko żebym się nie zaciął o jakieś ten. O jakieś głupoty, żeby się nie zaciął przypadkiem. Bo to może być największy problem, jak się o coś zatnę. No ale gościu ładnie podostawał, go gonią teraz wszystkie gobliny. Więc też zajebiście, to w ogóle inny jest. No tu jest ten. Ten nasz pierwszy koleżka. Dobra, ten się wyjebał. Od mobów. Kurwa, nie wiem, co tu się odpierdala w tym lobby, nie? Ten chyba uciekł tu. Tak wygląda. Tam ktoś jeszcze jest.
Dobra, dostał ładnie. On chyba tu trapa ustawił. Albo nie wiem, nie, on chyba... Teraz jak z ambusza dostanie? Kurde. Kurde, nie dostał z tego ambusza. Ale on chyba ładnie dostał ogólnie. No będzie do góry chciał wjechać. No to tego zabijemy. Ale kurwa, nie wiem, co się odpierdala w tym lobby, nie? Każdy gdzieś napierdala po ścianach. Ten tutaj wszystko rozkuwa. Mnie jakiś goblin kurwa goni, co tu się odpierdala? Czekaj, trzeba to trochę wyczyścić tę sytuację, bo przecież to tak być nie może, nie? Ajajaj, no. Nie mogę coś trafić. On siekierkami będzie chciał mnie rzucić. No ale dobra, nie damy mu się. Tylko niestety tutaj dwóch jest typa. No ale mamy nożyczki jeszcze. Dobra, spróbuję wypić piwo i go dojebać. A, uciekł. Dobra, to refilujemy, refilujemy. Nie wiem, gdzie on jest. No ale on dużo nie dostał. On dostał tylko jednego hita z kuszy. No bym go zabił już, nie? Raczej. A oni się tu biją. Dobra, leży. No trochę tak pokutasiarsko na trzeciego, no ale... No cóż, no. Nie wiem, czemu mi tak odpuścił bez sensu. O, legendareczka, fajnie. Gościu miał dojebane te itemsy w sumie. Tak szczerze. Więc bardzo fajnie, że się udało go zabić. Czyli no... Czy takie dojebane? Takie średnie najeżdża, tak szczerze, nie? Ten Falchion miał fajny, a reszta takie... Takie trochę trefne te itemy masz ziomek. Ktoś cię chyba opierdolił tutaj. Znaczy oskamował. A ty? Ten ma takie... A to ma nawet spoko. Chyba lepsze niż ten ma. Chyba ta. Tą kurtkę chyba wypierdolić? Nie wiem. A ten wiking co miał?
No chuj. Nie wiem, co tu lepsze. Tylko trochę bełtów dużo straciłem. A tamten nie miał ziomek? Ten fighter? Fighter mógł mieć w sobie bełta jakiegoś. O, patrz. No i zajebiście, mamy wszystko z powrotem. Potki wszystkie mamy, nawet więcej niż miałem. Nożyków trochę mi brakuje, ale to chuj tam. Tutaj trap leży. A ten Rangera sprawdziłem w ogóle? Właśnie, zapominam już o nich. Rangera chyba nie sprawdziłem, nie? I jeszcze tam jeden ziomek był, to też go nie sprawdziłem wcześniej. No Ranger to był taki... Na krzywy ryj tu chyba wszedł. Nie wiem, co on tu robił. No i dobra, nie? Chyba nikogo nie ma w tej gierce, więc... Może jeszcze... Next. A nie, jest ktoś w gierce jeszcze. Ktoś gdzieś tam musi być. Bo się teraz mikrofonik pojawił, jak tu podszedłem. Tylko chuj wie, kto to jest, nie? To jest Chyba na dole coś słyszałem. On chyba na dole jest. Tylko chuj wie, czy to nie jest jakiś rogue, nie? Albo czy już nie spierdolił. No to są pozabijane niby. Wiecie co, mi się wydaje, że on tam jest. Do góry. Przy kracie stoi. Takie jest moje przypuszczenie. Na szybko. Triangulacja tym mikrofonikiem. Tak zwana. On stoi przy kracie, no. Dobra, to już go mamy. Wiemy, gdzie jest. Teraz go tylko upolować. Albo tu stoi gdzieś. Też taka opcja może być? Nie. No przy kracie stoi. Widzicie? Wszystko wiadomo, bo jak się odsuwałem, to byście musieli na mikrofoniki patrzeć, jak one znikały i się pojawiały. On jest gdzieś poza strefą w ogóle. Ała! Kurwa, szybki ziomek jest. Ale... Kurwa! No i po itemach.